Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jeśli bawicie się trochę fotografią, to często bywa tak, że zdjęcie jest po prostu idealne. Jest piękne, wszystko jest jak chcecie, oprócz nieba. No bo na tym niebie może być jakaś zbędna chmurka, albo po prostu jest przepalone, bo było po prostu zbyt jasno. No i musieliście to niebo przepalić, żeby mieć jasne twarze. No ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to niebo podmienić, a do tego najlepiej nadaje się Adobe Photoshop, a zwłaszcza ten w wersji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli najnowszy. Bo dzięki niemu w bardzo prosty, szybki sposób podmienicie niebo. Ale już więcej nie przedłużając, przejdźmy do tego, jak to zrobić. Kiedy macie odpalonego Photoshopa i macie załadowane zdjęcie, wystarczy, że wejdziecie w edycję, a następnie zastępowanie nieba. I tutaj zaczyna się cała magia, bo jak widzicie, od razu niebo zostało podmienione. Ale nie jest to jedno niebo, które możecie sobie wybrać, tylko macie tutaj już od razu zaimportowaną pewną bazę tych różnych nieb, jakkolwiek to się odmienia, i możecie sobie wybrać jakiekolwiek tylko chcecie. No ale bywa tak, że nie możecie znaleźć tutaj takiego nieba, które Wam się podoba, więc możecie je również zaimportować z jakiegokolwiek innego zdjęcia. Czyli na przykład ściągnąć gdzieś z internetu, z jakiegoś stoka, albo po prostu wybrać inne swoje zdjęcie, na którym niebo Wam się podoba. No i na przykład wybierzmy sobie to niebo. Jak widzicie, zostało ono zaimportowane do tego zdjęcia, choć no może nie do końca tu pasuje. Do tego zdjęcia mógłby pasować taki prosty zachód słońca, taki gradientowy, albo jakiś może mniej spektakularny, o coś takiego. Oczywiście jest tutaj również kwestia dopasowania światła. Photoshop robi to za Was, ale jeśli nic Was to nie satysfakcjonuje, to musicie to poprawić sami. No ale dobrze, mamy już wybrane jakieś niebo, ale na tym niebie mogą być różne przeszkody, jak na przykład w tym niebie, choć ono jest, no nie do końca pasuje do scenerii, to tutaj mamy tego ludka, który sobie siedzi na tej skale, no i raczej za tym domkiem jednorodzinnym nie ma takiej skały, no ale reszta nieba pasowałaby nam do zdjęcia. W tym wypadku nie, no ale załóżmy, że pasuje. Dlatego możecie dostosować sobie to niebo, możecie wybrać jego skalę, czyli powiększyć sobie ten obraz, który jest tam wklejony, możecie to przesunąć i ten ludek tam znika. Podobnie jest również z innymi niebami, tak? Z każdym, jakie sobie tylko wybierzecie, możecie zrobić coś podobnego. Wybierzmy sobie na przykład to, bo wygląda dosyć ciekawie. No ale możecie również oprócz tego, że powiększyć, możecie je także rozjaśnić, zmienić lekko jego odcień, na przykład w tym przypadku może troszeczkę na żółty, gdzieś w tą stronę cieplejszego nieba, o coś takiego. I jeszcze rozjaśnić. No i to zdjęcie Jeśli nie wiecie, że było edytowane, to prawdopodobnie byście się nie zorientowali, że było. Przejdźmy może do następnego zdjęcia. Pokażę Wam na przykładzie innego zdjęcia, jak to się robi, jak to wygląda po jego wklejeniu. Może, może na tym. Tutaj mamy jakieś takie szare chmury. Fajnie jednak jakby tutaj to niebo było trochę żywsze. Zatem wchodzimy znowu w edycję, zastępowanie nieba. Przydałoby się takie ładne niebieskie niebo z chmurkami. To jest całkiem ok. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądałyby inne. Myślę, że to wpisuje się tutaj idealnie, również kolorystycznie bardzo ładnie pasuje. Delikatnie możemy zwiększyć jego jasność. No i te chmurki niech będą nieco większe i przesuniemy to sobie w ten sposób. Bo jak widzicie, to niebo nie jest tak wklejone chamsko, tylko mamy takie delikatne wtapianie. I to wtapianie również możemy sobie zmniejszyć nawet do zera. Wtedy ono jest tak dosyć mocno tutaj wklejone. Jak widzicie, nawet tą taśmę tutaj białą zakrywa. Możemy również przesunąć krawędź tego nieba, jeśli zakrywa ona nam coś, czego nie powinno. Można to oczywiście dostosować do swoich potrzeb, do swoich wymagań. Tak samo z temperaturą, skalą czy, czy jasnością. Wszystko jest do dostosowania e, zależnie od Waszego zdjęcia i Waszego widzimisię tak naprawdę. Klikamy OK i nasze niebo jest wklejone. Tak naprawdę jest to bardzo proste. Może nie jest to narzędzie dla profesjonalistów, którzy jednak wolą mieć wszystko zrobione dokładnie, ale jest to dobre narzędzie dla amatorów i dla osób, które potrzebują takiego zabiegu na przykład do social mediów, bo tam na Instagramie, gdzie te zdjęcia nie są zbyt duże, raczej jakieś drobne szczególiki nie będą widoczne, a zdjęcie naprawdę zyska na swojej estetyce. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji kanału, dodania łapki w górę. No i zapraszam Was do kolejnych filmów. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!